Ja jestem Kej_Mil, ze mną jest...
Bloczek kropka P L.
Tak, i dzisiaj będziemy grali na serwerze wiktorycraft kropka p l na, na trybie SuperCraftBros, więc może już wybierz arenę, bo jestem...
Ej, patrz na to!
Nie.
<laughs> X D.
Aha, fajnie cię laguje. Dobra, wybierz arenę, arenę gościu. Panie, panie. Jesteś pan gościem, więc wybierz arenę.
Okej. Tutaj nikogo nie ma.
Tutaj... A to nie musi ktoś mieć. Nie musi.
Ja tam, no to chodź na zen.
Zen, zen, zen. Dobra.
Ja, ja na zenie znam super kampę, wiesz?
Jaką? Ale na jakiej, na jakiej tym, tym postaci?
I tam na samą górę wchodzisz. No i tam z klasy dystansowej jakiejś strzelasz. Ja sobie...
E, Wither.
Ja sobie polecam brać zawsze szkieleta, bo on ma mocny odrzut.
Ja sobie biorę, ja sobie biorę Withera.
Mhm. Nawet jest spoko Wither, wiesz?
Mówię. Jak, kurde, napisałem. E, zrobię cięcie, bo no, no to za, na razie się nie zaczyna, więc zrobię cięcie.
Ale już są trzy osoby łącznie z nami.
E, już zrobię cięcie, bo się na No właśnie, jak się będzie zaczynała.
Jak się zacznie arena.
Ej, bo ja nie pamiętam, czy masz parę sekund na odczekanie, czy nie?
Okej. Nie.
Co?
Yy, ale jakie parę sekund na odczekanie?
Jak, jak już jesteś na arenie, to...
Tak, już odlicza, odlicza, odlicza.
Dobra, zaczęło, zaczęło odliczać, odliczać, więc już, już y, y, ten...
No zaczyna się.
Odetnę, bo, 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 tak, bo tak lubię, bo nikt mi zabroni, prawda? Ta arenka jest taka, taka, taka...
Ja tą arenę lubię nawet. Okej, zaczynamy.
Ja nawet na niej nie gram. A, ja uderek. Czy ty podwiąż?
Tutaj ten parkour mini trzeba przejść.
Ej, czemu nie mogę skakać? Kto sobie wziął creepera? Kto sobie wziął creepera?
No nie, double jump mi nie zadziałał.
Mi, mi też nie działa double jump w ogóle i gościu sobie wziął creepera i dlatego nic nie ma.
Okej, ej, ochraniaj mnie przez chwilę. Okej.
Gdzie jest? A ty jesteś?
I ktoś ma T N T, to nie jest creeper, to jest...
Wiem, wiem. O!
Ej, ten duplo nie ma klasy!
No nie, creepera, bo creeper nie działa.
Aha, bo on jest obserwatorem.
Creeper nie działa, nie wiesz? Creeper nie działa?
No wiem.
O, idzie do ciebie chyba. Nie.
Ale ja mam odrzut.
Ale skakać.
LOL, ale nob!
Tak.
Normalnie. O, patrz. I tutaj teraz jestem bardzo bezpieczny.
Myślisz, że ja jestem bezpieczny? Ja nie jestem. Nie wiem, gdzie ja. A, no strzelił mnie ta kurwa. No i
Spadłeś. Widziałem to. Tak.
co no bo tak, no bo ten dziad...
Jedną sekundę cię widziałem, powiem.
No czekaj, bo on mnie ruszył swoje moce T N T. No i
I T N T jest bardzo dobre, wiesz?
no dobra, pa, jak użyję swojej mocy, to masz kurzycę. Weź tą lawę. Weź tą lawę ode mnie. Ale nie, nie strzelaj.
LOL! Dostałem, dostałem z T N T!
E, z jego mocy, tak. On tu nie idzie czasem.
Ale on i tak się tu nie dostanie.
O! Poczekaj, idę do ciebie.
Ej, strzelaj w niego, strzelaj! On już tu prawie jest!
Odsuń się! Odsuń, bo ja mogę tak zafapać. Moimi głowami. Kurde, kurde, kurde. Ja idę wyżej. Nie wiem, jak ty. Ja idę wyżej. Weź, weź go, weź go. No kurde.
Uciekaj!
O, psuję!
O, lol!
Czekaj, psuję go.
Kurde!
Psuję go! Psuję go!
Ale dobry tekstik, wiesz?
Popsułem go! Popsułem go! Psuję go! Spadaj! Psuję go! E, no ja sam się zabiłem. Gdzie jesteś? A ty tam parkurujesz?
Ej, zombie, lol!
Gdzie? O, widzę. Weź go. Weź, poczekaj. O, lawa! Ciśnij go.
O, zabiłem go!
Jest. No dobra, daj się. Uciekaj, uciekaj. O, lawa! Uwaga, bo ma moc na shift naładowaną. E, walnął cię? Czy nie?
No tak, help, help, help!
Kurna! Kurda! Głowy moje nie chcą lecieć. Moje głowy nie chcą lecieć.
<laughs> X D. Ej, ja mogę go teraz trafię mocno.
Dostał moją głowę! Ale to było piękne.
Ej, osłaniaj mnie przez chwilę. A ile on ma żyć?
Ale
Jeszcze widzę Dirta. O nie! No już przegrałeś?
też
No! Jezus, ja się nawet zrespić nie mogę.
zrobię cięcie.
Zrespiłem się ledwo nie, to już dostałem T N T. No normalnie piękne.
<laughs> E, no kurde, ale przynajmniej on zginął dwa razy. Plusik.
Spadł.
Plusik.
LOL! Ja go zepchłem.
Zepchłeś? Zepchłeś?
No, ale mam jedno życie, on dwa.
Mm, on ma dwa, no to ci rozciąga. Kurde, no. Nie. Gdybym ja przeżył, to może, może byśmy coś jeszcze grali. Jak coś od razu mówię.
O!
O nie!
A ja też...
Zabił mnie! Kurde! A już go lekko...
Dobra. Dobra, już startuję. Jesteśmy po cięciu. Musiałem poczekać, aż coś się spróbuję. Ale się nie udało. Dobra, tym razem ja wybiorę arenę. Ale niech dla...
Tylko nie z tym lawa, bo on jest mocny.
Nie... Poczekaj, niech lawa, niech lawa wbije na jakąś arenę, to nie będziemy szli do niego, bo nie... Um.
Na jaką ty wbiłeś arenę?
E, ja lubię szachy.
O, jesteś na park dwa?
Nie.
Na czym?
Ja jestem przed tobą.
O. <laughs> Lol, nie zauważyłem cię.
Super nie ogar. Chodź na Smok dwa.
Yy, na co? Aha, Smok dwa.
Smok... Tak. Znowu biorę Wither.
Ej, tutaj jest dobry jeb i szkielet, polecam tutaj, bo oni mają obydwaj odrzut. A tutaj jest dużo do parkurowania.
Ej, czekaj. Ej, ej, ja sobie wziąłem, ja sobie wziąłem Squida. Chcę przetestować Squida.
Ej, ja wolę osobiście szkieleta, bo jeb może i daleko wywala, nie? Ale ma tylko takie jedno życie, a potem nie ma broni.
Ej, weź sobie zobacz tą, y, tą arenę, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź zobaczysz arenę, ona jest niezła, fajnie, fajnie wygląda.
No wiem, ja znam tą arenę.
Fajnie. Ja grałem zwykle na szach, więc za dużo map nie znam. Czy to się jest?
Ej, ja sobie po nagrywaniu, jak będę musiał kończyć, nie?
No.
To sobie jeszcze zrobię cheaty. Bo jak gram na kryształu, to można tutaj łatwo zrobić cheaty.
Wiem, ale nie, nie cheatuj na odcinku.
No. W ogóle mam, w ogóle mam cheaty, ale nie używam.
Dobrze, że nie ma lawy.
Na odcinkach oczywiście nie używam.
Ja też mam. Nie muszę tak, ja nie...
Aha, i wyłączam zawsze cheaty, jak już ktoś y, pisze na mnie cheater.
Ej, poczekaj, to za diamentem, no.
LOL, ktoś z...
Mam super broń. Ej, jak coś widzisz Squida?
No, widzę Withera.
Ale nie, ja nie jestem liderem.
O, zrzuciłem Withera.
Ale widzisz Squida? Widzisz Squida? Idę do ciebie. Nie, spadłem.
<laughs> X D.
<laughs> Jaką ja mam buzię fajną! Jaką ja mam fajną buzię! O! Tak, o, plecy ci gościu robi, ale ja go biję, biję. <laughs> Co za, co za dzia... Ej, widzisz mnie? Za tobą stoję.
Ja tego koksa Kacpera chcę.
Ej, o!
O nie, zawiderował mnie!
Ej, zobacz, jaką ma fajną głowę, widzisz? Czy nie?
No, widzę.
Ja mam taką, taką zwykłą, takie, takie zęby. Takie, gdzie?
Nie!
Ani! Koksu Kacper, ja biję Koksu.
Ej, ale przynajmniej obydwaj mamy po cztery życia.
Bella, pomóż!
To jest plus.
Na pewno.
No, zabierz.
Nie, ja zginąłem.
No, tam gdzieś.
Gdzie jesteś? Żebyś mi trochę pomógł.
Lol, już pół serduszka?
Ty?
No nie, jeszcze zawiderowany jestem.
Mm.
Ej, jakiś Kejmil.
E, halo?
Aha, to jesteś ty. No, zawiderowany zginąłem.
Brawo. Widerowanie. I dlatego często brałem Withera. Ej, on mnie tu może zrzucić. Czemu ja tu idę? Ja sam spadłem.
No nie ma w piórniku.
Nie masz krwi?
Wiki, idź jak nagrywam. Jezus, moja siostra zawsze mi musi przeszkadzać, jak nagrywam. A ja widzę, Dirta już mnie biją.
Spadam! Spadam! Spadłem. No i gościu zepchnął. Gdzie jesteś? Idę do ciebie. A, no nie strzelaj we mnie.
<laughs> Myślałem, że się podpali. Oż ty!
Ej, Blaze nie żyje chyba. Tak. Ale ja mam jedno życie, więc ja tutaj też... Co zrobił?
Spadł, ale ma jeszcze jedno życie, więc uważaj.
Tak, ja mam jedno... Widzę go. Widzisz go?
Auć!
E, ej, ja chyba mogę ośle...
No czemu?
oślepać. Torbielem. Torbielem. E, mamy problem. O, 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 no.
Prawie. Idź golej.
Ale, ale jak ja mam jedno życie? Ty mówisz iść golej. Spody, spody, spody. A, a, uwaga! O, o.
Nie, moja.
Nie, spadł. Ała!
<laughs> Wygrałem.
Z oszustwem, więc...
I ja skaczę też.
Ale wygrałeś z oszustwem, więc...
Ej, ale lol. Ale troll nie. <laughs> Normalnie on spada, to ty też.
Poczekaj.
Ale ja za tobą skoczyłem.
Okręgi. Okręgi.
Okręgi?
Tak.
Okręgi!
Nie na czasie, żeby czasem...
Ej, wiesz, to jest też okrągłe?
E... Nie.
Wiesz, to też jest okrągłe?
Co? Ej, jest jakaś Wiktoria.
No.
Wiktoria. Wiktoria.
O, ja chyba wiem, jaka tutaj klasa będzie dobra. A jak nie, to chociaż będę super wyglądać.
Jaka? Co?
Tylko muszę jej poszukać.
A jaka to klasa?
Ej, gdzie jest ten Silverfish?
Późno!
On... Nie zdążyłem zabrać Silverfisha. Nie mam losową...
Silverfisha masz?
Nie, nie mam. Ale tutaj widzę że już, że klasy dystansowe są dobre.
Aha, ja A ja jestem wziąć. Idę, idę ci, idę cię wspierać. Wiesz jak? Że już jestem
Ej, a jaką ty masz klasę? No znowu Squida?
Ida. Tak, bo było pokazane, że on oślepia. Może tak nie stój!
My, myślę, że coś chce nam zrobić plecy. What? Kto zniszczył blok? Ej, ktoś zniszczył blok, ja się boję. Ej!
Ej, ja tę Wiktorię zaraz zwalę.
Ej, ja nie wiem, którego...
Au, dostałem, dostałem. No nie!
<laughs> Zrobiłeś!
Myślałem, że tutaj jest drabinka. Lol.
Nie!
Myślałem, że tam jest drabinka.
Ale ty się wolno odnawiasz. Ale ktoś się w tobie odnowił. Odnowił. Wiesz? Idę ci pomóc. Ale już nie zdążę chyba. Co to za klepa się dzieje? Masz kość przecież. Masz kość, jej nie używasz.
No wiem, ale jestem zawiderowany i się palę.
No. A, klepa, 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 klepa.
Teraz to już tylko się palę.
O nie, to jest ten koksu Kacper. Nie. Zabiłem koksu Kacpera. Teraz biję Withera.
Ale ją zestrzeliłem, babę.
Zabiłem. Ej, koksu Kacper mnie jest. Weź go. Ej, za tobą.
Hmm?
Ej, ej, ten gościu, ten Wither, co nie był za tobą i wyszedł. Ej, czemu ja mam pięć żyć? Myślałam, że mam cztery. Aha. A, a ty zginąłeś tylko dlatego, że ten, ten, co nie?
No.
A czekaj, bo on chce mnie zrzucić.
A teraz cudem przeżyłem.
Ej, bo ja chcę mnie zrzucić, bo ja chcę iść z tym, tym, tym mini parkurem i on chce mnie zrzucić. Weź go zajmij. Pod tobą jest.
No wiem.
No weź go, weź go, ja chcę przejść. Ale nie łukiem, kością. Tak, żeby mnie nie strzelał.
No to chodź.
Idę, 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 jestem.
No już wiesz, że tu jestem.
Dobra.
Okej, i skaczemy.
Fajna ta arena. Fajna ta arena.
Skaczemy.
Co?
Ja od jednej, ty od drugiej. Zejdziemy go od dwóch stron.
O, już mnie bije. Może piłką. Ja.
Nie żyje? LOL!
O, jakie plecy nam zrobił? On se, on se wyskoczył do góry. Ło, o, nie, zginę, zginę. O, dobra, żyję, żyję, żyję.
To ja cię zabiję.
Ała!
<laughs>
Ja! Nie bij mnie. No i mam pół serca.
Au! Trafił mnie.
No, no, serio?
Zginąłem!
Ja... Tak.
Ej, ochraniaj mnie, bo widzę dirta.
Dirta, a ja widzę ciebie. Cięcie robię. Jest cięcie. O, już żyjesz. Ej, gdzie on jest? Aha, to już wiem, gdzie jest. Gdzie ty jesteś? A ty tutaj jesteś.
<laughs>
No.
Weź go! Weź to!
LOL! Ole on ma cela!
No idź w środku, a nie stoisz tak na końcu, żeby cię s- chcesz spaść. No tak, no ten gościu we mnie strzelał, no. Jest cięcie jakby co. Ała!
<laughs> X D. Nie mogłem się powstrzymać.
Dobra. Denerwowałeś mnie, tego nie znam. Gdzie ty jesteś? Ja się zgubiłem! Nie wiem, gdzie jesteś.
Ej, ty!
Ty mnie zabijesz, to ja zabiję ciebie.
Okej. Ale ja mam trzy serduszka albo dwa.
Takie trzy. Pierwszy, potem dwa, zdecyduj się.
No!
Co?
No od razu spadłem pod panią od razu, no!
Przecież ty żyjesz!
What the fuck?
Znaczy, idę ci pomóc, bo on chyba na ciebie idzie.
Z dwu?
Torbiel! Kacper, Kacper, kupa. Niech to, niech ten koksu Kacper ginie. O, a spaliłem się. Nie ma to jak się spalić, co nie? Ej, poczekaj, weź go zajmij od pleców.
No mama arena!
No weź, mogę go wziąć czy nie?
No, ja nagrywam! Mm, z dżungli mi ktoś przeszkadza.
No wiem, ja też widzę dziury.
No, mama!
Na wiedźma. Poczekaj, Jakub! Ale to są, ale... Ała, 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 ała. A, no nie strzelaj, się z nim bije.
Jest. Widzisz? Zabiłem go. Aha. LOL!
A, bla, bla. Pół serca! Jedno serce. Ała! Ale mnie zesnajpił. Siema. Ała!
Uwaga! Ja cię nie strzelam! <laughs> To on ci strzela.
Ale on mnie strzela. Kurde. A, nie?
O, ale trafiony.
No.
A nie! Au, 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 au.
Co? Uciekaj! Uciekaj pode mnie! Ale nie strzelaj w niego! Ja walę!
No jak ja mam dwa serduszka.
Myślisz, że ja cię będę ratował? Ty myślisz, że ja cię będę ratował? Dobra. Lecę pod nim. Gdzie on jest?
Nad tobą.
Ale y, z której strony idzie?
Z drugiej.
Ej? To czekaj.
No, spaliłem się!
Yy,
Super, straciłem życie ostatnio.
a akurat jak zacząłem nagrywać, to zginął. On ma jedno życie. Ja mam dwa i to przegram, bo ma łuk. A ja nie. Torbiel. Ale to są, ale to są. Jest, jest, jest. Nie. Spalę się. No właśnie.
O karęgi. Ho, ho, ho. Akurat się zrespiłem u niego. Gdzie? Gdzie? Jaki? Gdzie on jest?
I to już muszę kończyć, nie? To...
To?
To jednak ciebie czekałam na statku i kończymy nagrania, nie?
Tam. Yy, żegnam.